Cześć, witajcie! Dziś się pomalowałam dla Was i wyglądam jak syroka. E, dzisiejszy tag, ponieważ to będzie tag, jest o nazwie dno zakupowe. I dlaczego się pomalowałam? Dlatego, że wszystko to, z czego te kosmetyki wyciągamy, produkty, wszystko znajduje się w plastiku. Dlaczego tak? Ponieważ e, otaguję parę osób do zebrania swojego plastiku, który w ciągu jednego miesiąca, w ciągu trzydziestu dni zużywamy w domu. Mystery Girl, czuj się zaproszona, nominowana, a resztę a osób nominowanych zaproszę po kolei, jak mi się przypomni, a jak nie, to dopiszę na końcu lub pod filmem. Eee, taguję również Marka, Fish Marek, Marek Malman z kanału wędkarskiego. A to dlatego, że Marek łowi ryby i sam zna problem plastiku pływającego po wodach, zatruwającego życie yy, ryb. Kochani, jest to bardzo duży problem i musimy z tym zacząć walczyć. Dlatego jest taki tag. E, ma być on trochę śmieszny, dlatego wyglądam bardzo kolorowo i wesoło. E, I zaczynam. Teraz pokażę Wam bez wklejania do filmiku, jak to wygląda u mnie po prostu w komputerze. I już Wam tu pokazuję. Ustawię sobie. O, teraz będzie dobrze. Zobaczcie, wpiszcie w Google plastik dryfujący po oceanach. I po prostu masa, masa zdjęć. Najróżniejszych zdjęć, w tym zwierzęta, które zjadły po prostu plastik, ponieważ e, matki, czyli ptactwo matki, karmiło swoje potomstwo takimi oto właśnie plastikami. Jak widzicie, tutaj jest ptaszek.
Nie wiem, czy to widać, który jest cały brzuszek wypełniony plastikiem. I kochani, musimy zacząć coś z tym robić, ponieważ nie zajedziemy za daleko i wkrótce, wkrótce będzie bardzo dużo tego plastiku, wszędzie będziemy się o niego potykać i będzie towarzyszył naszemu życiu bardzo, w bardzo upierdliwy, że tak powiem, to sposób. Wyobrażam sobie, że właśnie leżę na plaży wśród mojego plastiku, opalam się, pięknie umalowana i tak mi bardzo dobrze jest, ponieważ właśnie wyrzuciłam pięć innych pustych opakowań po kosmetykach, ponieważ, e, ponieważ moja pustość nakazuje mi kupowanie co tydzień nowej butelki i po prostu testowanie jakoś tak, ja nie wiem, bo może gdzieś w telewizji reklama była, wiecie, i kupiłam następny i następny, ale kochani nie, bo ja, kochani, jak zauważacie, o, tutaj w ogóle prawie kosmetyków nie ma, tu są tylko wyłącznie produkty z jedzenia. Ponieważ kosmetyków ja używam w ograniczonych ilościach, ze względu właśnie na plastik. I u mnie to jest moje denko. Jedna butelka popłynie do mycia rąk. E, można kupić takie wkłady i wlać sobie, ale niestety u nas są niedostępne. I mam aż jedną butelkę. Słuchajcie, mam jedną butelkę. To chyba o czymś świadczy, że dbam o to, żeby nie zanieczyszczać. Jak najmniejsze zużycie. I to, co widzicie tu, to jest właśnie cały plastik, który ja zebrałam w ciągu miesiąca. I to jest to, co ja sama zużyłam. Widzicie, jest dużo od kawy. Jest bardzo dużo opakowań od kawy. I ja nie jestem z tego powodu dumna, ponieważ to jest plastik. Ja kupiłam sobie ekspres do kawy kilka lat temu, nie zdając sobie z tego w ogóle sprawy, nie myśląc, że te plastikowe opakowania ja będę musiała wyrzucić. I tak one się właśnie nazbierały. I dzisiaj już tak mniej piję tej kawy, ponieważ kupiłam jedną w szklanej, w szklanym opakowaniu jedną rozpuszczalną kawę. I wam powiem, też jest kawa, tak? Jeżeli potrzebujemy kopa, jest kawa. Tu jest owszem, bardzo fajna kawka z pianką i kusi. No ale wiadomo, jeżeli pijemy takiej kawy codziennie, jedną, dwie takie kawy z, automa- z automatu, z maszyny, z ekspresu, to zobaczcie, przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, jak dużo będziemy mieć tego plastiku, tych odpadów.
Pies już tutaj się znalazł, jest zadowolona w raju, ponieważ tu śmierdzi rybą, bo dwa dni temu otworzyłam właśnie opakowania, gdzie e, wyciągnęłam rybę i już wiedząc, że jest koniec tego zbierania, tego miesięcznego mojego, e, może niedokładnie wypłukałam po prostu. E, co chciałabym powiedzieć jeszcze, żebyście się zastanowili, kochani, czy z pełną świadomością podchodzimy do ochrony środowiska, do tego, co zostawimy po nas, do tego, jak Ziemia będzie wyglądała za sto, za dwieście lat, gdzie plastik prawdopodobnie zostanie wyczerpany ze względu na ropę naftową. Jeżeli ktoś nie wie, plastik jest e, zrobiony z ropy naftowej. E, no i cóż wam mogę powiedzieć? Po prostu mogę wam powiedzieć, zastanówmy się dziesięć razy, zanim kupimy dziesięć opakowań, a mamy już pięć w domu. E, może zastanówmy się po prostu nad tym, jak, jakie mamy zużycie. I co jeszcze wam powiem, to, że te trzy siatki, które ja tu mam, one były u mnie w domu. E, ja przez to, że mieszkam sama, słuchajcie, ja gotuję, mi się bardzo zmniejszyło zużycie, znaczy zużycie, zużyło mi się bardzo śmieci. Bardzo mało tych śmieci ja produkuję, ponieważ ja mam w domu dżdżownice, które zjadają odpady naturalne typu jakieś obierki, to co ewentualnie zostanie na talerzu, co jest nieposolone i nie jest mięsem i nie są to cytrusy i skórki z banana, bo pleśniały. E, także ja tam wyrzucam dużo. Ja zbieram oddzielnie również papier, ponieważ u nas w tej chwili już chyba cała Islandia zbiera papier i trzeba go do specjalnych pojemników dawać. I plus ja zaczęłam zbierać folię, plastik i słuchajcie, to spowodowało, że ja raz na cztery dni chodziłam do śmietnika, nic mi nie śmierdziało, bo ja nie miałam po prostu odpadu jakiegoś takiego większego. Ewentualnie miałam jakieś niezjedzone mięsne coś, co już tu się nie nadawało. I jestem na etapie, że ja bym bardzo chciała zająć się jakąś wegańską, wegetariańską yy, kuchnią, żeby nie zabijać zwierząt, żeby właśnie nie jeść ich produktów. I myślę, że to jest bardzo dobre, dobrze właśnie tak sobie myśleć. Owszem, mięsko jest dobre, ale wam powiem, mięsko jest niezdrowe i, i szanujmy zwierzęta i jeżeli będziemy tego mięska mniej jeść, też produkcja dwutlenku węgla nam się ograniczy, a co za tym idzie i dziura ozonowa i inne, o, znaczy dziura ozonowa, ocieplenie klimatu i po prostu też będzie nam się żyło lepiej, a właśnie krowy produkując no, kupy swoje, tam jest bardzo dużo dwutlenku węgla, który niestety, ale to jest udowodnione, działa na y, produkcję, y, znaczy na produkcję, na ocieplenie klimatu. E, więc taguję wszystkie chętne osoby, E, może zrobię tak, wiecie co? To jest taki bardzo specyficzny tag i może nie każdy chce zrobić. Ja otakuję, otakuję, otaguję e, osoby chętne. Także mi Stary i Marek, jeżeli macie ochotę, zróbcie go. Jeżeli nie macie, nie musicie go robić absolutnie. Tylko jedna rzecz. Osoby, które się zgłoszą do otagowania, znaczy jako otagowane, napiszcie mi w komentarzu, że go zrobicie. I ja po prostu na przykład w moich kolejnych filmikach powiem, że wy go robicie. I tak będzie chyba najbardziej w porządku, bo to jest bardzo specyficzny tag i ja mam nadzieję, że właśnie to dno zakupowe pójdzie gdzieś w świat, w świat i inni zaczną właśnie to robić. Także zbierać plastik, wywozić go oddzielnie na wysypisko i po prostu szanować naszą ziemię. Także tak ładnie do Was dzisiaj mówię. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie. E, dziękuję za nowe subskrypcje i zapraszam do nowych e, następnych filmików. Trzymajcie się, na razie, cześć!